Cześć, witajcie w moim nowym odcinku na temat koni schleich, a raczej takim poradniku. Bo w tym odcinku pokażę, jak zrobić taki uwiąz dla koników schleich. Z takim łańcuszkiem. Niektórzy podobno słyszałam, że się domyślałem, jak to zrobić, ale po prostu nie wiedzą niektórzy. No i postanowiłam zrobić z tego poradnik. Jak widzicie, ten konik już ma, więc robimy dla tej. Więc potrzebujemy konika, nożyczki przede wszystkim, nie? Ja wziąłem jeszcze takie, jak gdyby takie kółeczka. Ja wziąłem taką po starej bransoletce. Takie kółeczka będę tutaj odrywać. No i włóczkę. Dosyć dużo jej wzięłam. <laughs> Jak dla takiego malutkiego konika. Dobrze, więc przygotujmy sobie kółeczka. 3 kółeczka, albo 2, ile tam chcecie. Ja zrobię z trzema, tylko sekundka. Dobra, od tej strony zacznę. Więc robimy tak. Nożyczkami tutaj, gdzie mamy takie... Oj, gdzie na przykład mamy takie... Tutaj takie odłażące. Takie trochę możecie nie widzieć, ale taką jakby kreskę tam jest, to tam przycinamy. <clears throat> Więc ja przetnę... Będę musiała przeciąć tu. Oj, przepraszam. Tak robię jakoś nożyczkami tak i to mi się poszerza. Okej. Tyle już chyba wystarczy. Dobra. Teraz tak. Tutaj też musimy uciąć, żeby ten bryloczek zdjąć. A później to wszystko ładnie poskładamy, te kółeczka. Trochę to może potrwać. I za chwilę będzie. Przepraszam, że tak szturcham tym aparatem. Sekundka. Dobra. Takie chyba może być. No i <clears throat> kładziemy to, gdzie jest ta taka szpara, która nam powstała taka, to możemy zagryźć zębami albo nożyczkami jakoś tam zróbcie.
Dobra, jeszcze tylko tutaj poprawię. O. No i sekundka. O, i mamy taki bryloczek. Teraz zajmiemy się taką prezenterką. To wszystko tam odłożymy. Chociaż nie, to nie starczy na tego konia, więc robimy tak. Ucinamy taki kawałek sznurka albo włóczki. Co tam przygotowaliście. I na ten sznurek nawlekamy to, ten bryloczek, co nam się tutaj, co nam tu powstał. I teraz <clears throat> ten sznurek zawiązujemy wokół pyska. Za chwilę wam pokażę. Tak. Tak, żeby ten bryloczek był na dole. I tak na 3 razy możecie zawiązać, albo na 2, jak tam chcecie. Ja tam zawsze wiążę na 3. Teraz tak robimy. Spójrzcie. Tak robimy. Teraz, żeby było łatwiej, możemy to wyłożyć. Zrobić tak. To przeciągnąć przez to. I z powrotem włożyć. Żeby bryloczek się tam nie, żeby bryloczek się nie przestawił i tak dalej. Teraz bierzemy to tak. Tylko tutaj utnę, bo mi się już rozwaliła włóczka. Będzie ciężej. Dobrze. I znowu na 3 albo 2 razy, jak chcecie. Dobra. I za chwilkę wam pokażę efekt końcowy. Znaczy to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze trzeba coś będzie zrobić. Tylko tutaj pociaśnię wszystko ładnie. Mniej więcej tak to wygląda. Efekt taki końcowy. I jeszcze tutaj doczepiamy sznurek. To ja wezmę sznurek ładny. Przekładamy przez kółeczko.
Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj wgram ten filmik, czy jutro, nie wiem, ale chyba raczej dzisiaj, bo na nowym kanale mam tylko dwa filmiki. Więc no trzeba będzie coś tam porobić w tym kanale, się wziąć za ten kanał. Dobra, za chwilkę pokażę efekt końcowy. O. I tak to wygląda. Proszę bardzo. Z tą klaczą trochę było trudno, bo ona ma tak grzywę, więc wiecie. I tak to mniej więcej wygląda. Czyli mam już do trzech koni taki uwiąz, bo jeszcze mam do klaczy hanowerskiej. Nie mam jeszcze tylko do klaczy andaluzyjskiej. Przepraszam. O, dobra. I tak to wygląda. Trochę tu syf teraz zrobiłam, ale kit. To się posprząta. No i teraz konie można uwiązać, czyścić je albo prowadzić, jak jadąc na koniu też. No i to by było na tyle. Więc na razie, papa.